Przed maturą pojawia się wiele pytań, na które warto odpowiadać. Zatem biorąc pod uwagę, że piszecie do nas pytania, zadajecie je w różnej formie, postanowiliśmy włączyć w cykl Matura na maksa również taki moduł, który nazywamy Q&A. Dzisiaj drugie spotkanie. I pamiętaj, możesz zadać pytanie. Wpisz je w komentarz, będziemy je zbierać, odpowiadać właśnie tutaj. To jest to miejsce, które czeka na Twoje pytanie, żeby Twoja matura była zdana jak najlepiej, a dla Ciebie po prostu mniejszy był stres. Nazywam się Iwo Scelina. Od ponad 20 lat podróżuję z moimi uczniami przez literaturę, kulturę i język. Jestem również egzaminatorem Państwowej Komisji Egzaminacyjnej. Znam maturę z dwóch stron. Wiem, jak przygotować ucznia do tego egzaminu i doskonale zdaję sobie sprawę z tego, w jaki sposób komisja egzaminacyjna wycenia maturalną pracę. Zadajecie pytania dotyczące tego, w jaki sposób pisać tekst na maturze podstawowej, również w zasadzie na maturze rozszerzonej, bo o teksty pytacie się różne. Dzisiaj będzie właśnie taki cykl pytań bardzo technicznych i na te pytania techniczne będę dzisiaj odpowiadać po to, żebyście wiedzieli, co jest brane pod uwagę wtedy, kiedy piszecie. I takie odczarowanie chcę zrobić, bo dosyć regularnie przysyłacie pytania związane z tym, a jak rozprawkę napisać, a co z tą rozprawką. Otóż chcę tutaj oficjalnie zdementować informację, która pojawia się w wielu miejscach. W momencie, kiedy otworzysz arkusz egzaminacyjny, to hasłem, które będzie związane z tą pracą, z długą wypowiedzią pisemną, nie będzie informacja napisz rozprawkę, tylko napisz wypracowanie. I w ten sam sposób jest to opisane w wytycznych dla egzaminatorów. Wypracowanie. Dlaczego akurat mówimy o rozprawce? Rozprawka jest takim tekstem, który jest tekstem argumentacyjnym i wypracowanie, które ma być na maturze przygotowane przez Ciebie, również ma być tekstem argumentacyjnym. Więc można zastosować, i to zasadniczo najczęściej stosowane, formę rozprawki. Więc to uściślając całą rozprawkę. A teraz pytania, które się pojawiają. Moja nauczycielka od polskiego uważa, że używanie zwrotów typu na wstępie, chciałbym, chciałabym i tak dalej jest złe, najgorsze. Czy budowanie tezy od myślę, że jest błędne? Jakiej formy osobowej używać? Nauczyciel mówi, że nie pierwszej osoby liczby pojedynczej, a co z liczbą mnogą? Więc w jaki sposób w ogóle zapisać tekst? I tutaj chcę zwrócić Twoją uwagę na jedną zasadniczą rzecz. Nie umiem teraz powiedzieć, bo to musielibyśmy sobie osobiście przedyskutować to, na jakim etapie jesteś z przygotowaniami do Twojej matury. Na jakim etapie jesteś z przygotowaniami do pisania tekstu, bo to też jest istotne. Czy przychodzi Ci to łatwo, czy trudno? Czy masz za sobą już jakieś doświadczenia pisania tekstu, czy może jeszcze nie?
I ze względu na to bardzo różnie można patrzeć na elementy, które są składowymi elementami Twojego tekstu. Ja rozumiem, że nauczyciele chcieliby, żeby praca maturalna była na jak najlepszym poziomie, również takim stylistycznym, językowym, szerzej mówiąc. I zwracają uwagę na to, żeby czymś się nie posługiwać. Ale jeżeli jesteś dopiero na początku swojej drogi, a zakładam, że niektórzy mogą teraz właśnie zastanawiać się, i co tutaj zrobić, żeby w ogóle za maturę pisemną się zabrać. Mówię, to jest szansa na to, żeby w tę maturę rzeczywiście wskoczyć i ją zrobić dobrze. Nie poddawaj się takiemu myśleniu, że nie da rady, że to nie dla mnie. Jeżeli jesteś na początku swojej drogi, potrzebujesz po prostu bardzo jasnych, prostych komunikatów, które będą wprowadzone w Twój tekst. Zatem komunikat na początku, chcę przedstawić moją tezę, nie będzie zły. I potem jak zaczniesz wymieniać argumenty i będziesz pisać, po pierwsze chcę odwołać się do takiego a takiego tekstu, po drugie przywołam ten a ten utwór, po trzecie zrealizuję to i to, będzie tobie systematyzować twoją pracę. To jest istotne, żebyś miał świadomość tego, żebyś miała świadomość tego, jaką strukturę tworzysz, jeżeli jesteś na początku swojej drogi. I zapewniam Cię, że zrealizowanie w takiej wersji swojej pracy maturalnej nie będzie nieakceptowane. Ja jako egzaminator muszę po prostu przyjąć to, w jaki sposób Ty chcesz mi to zakomunikować. Mógłbym mieć wysokie oczekiwania, ale ja chcę po prostu spotkać się z Twoją pracą. Więc jeżeli nie jesteś w stanie napisać na takim poziomie, no nie wiem jakim, rozszerzenie w klasie humanistycznej, bo do takiej klasy po prostu nie chodzisz, to pracuj nad takim tekstem, jaki jesteś w stanie na ten moment zrealizować. Jeszcze jest na tyle czasu, że można pracować nad tym, więc da radę zrobić postępy. Może się okazać, że na maturze już będziesz unikać tych zwrotów na początku, po pierwsze, po drugie, po trzecie. Ale pierwsze kroki mogą być takie, wręcz mówię, że dobrze byłoby takie kroki zrobić, żeby usystematyzować sobie we własnych oczach tekst, który powstaje. Potem oczywiście warto zmieniać to, warto unikać tych konstrukcji. Jak pisać? Bo tutaj też takie pytanie, czy liczba pojedyncza w pierwszej osobie myślę, że jest dobra, czy niedobra. Znowu, to jest Twój styl. Jeżeli macie krępować to, że musisz pisać bezosobowo, w tekście widać coś tam, to zacznij pisać tekst, który jest Twoim tekstem. W tekście widzę to i to. I znowu, możesz systematycznie to zmieniać, albo możesz czasami, biorąc pod uwagę tekst, który już masz napisany, zauważając, że myślę, że w tekście tym i tym coś tam jest, skreślać to myślę, że. Uważam, że możesz to skreślić.
Bo potem dalej będzie treść, która zupełnie spokojnie może zostać. A pozbawiasz ten tekst tych elementów, które dla sporej grupy polonistów są elementami zbędnymi, no bo <laughs> czy to istotne, co ty myślisz? Można by powiedzieć, że nie. Tak naprawdę to ważne. Ale na pracy maturalnej często unika się tych sformułowań i posługiwać się wtedy najlepiej jest wersją bezosobową. Dobrze jest to zauważać. A również się pojawiały pytania, czy liczba mnoga mogłaby być. Szczególnie to są pytania, myślę, osób związanych z rozszerzeniem. Liczba mnoga to znaczy bierzemy pod uwagę, analizujemy taki a taki tekst, rozważamy jakieś tam zagadnienie. Może być liczba mnoga. Liczba mnoga jest przyjęta jako sposób zapisywania tekstów naukowych, tak zwany pluralizm majestatum, i rzeczywiście to może być stosowane również. Może być. Pytanie, czy się z tym dobrze czujesz. To ma być twój tekst. Więc po pierwsze chcę, żeby ta informacja wyraźnie zabrzmiała ci w głowie. Pracujesz nad swoim tekstem, nad swoim stylem. Nie wiem, na jakim etapie teraz jesteś. Szlifuj to, co już masz. Jeżeli jeszcze nie jesteś dobrze przygotowany, dobrze przygotowana do tego, żeby pisać, rozpocznij od podstawowych rzeczy. Na początku to. Po pierwsze, po drugie, po trzecie. Jeżeli jesteś na początku swojej drogi z pracą maturalną, rozpocznij rzeczywiście od elementów podstawowych. Pisz prosto. Pisz w taki sposób, żeby dla ciebie tekst, który powstaje, był jasny, klarowny, żeby w twoich oczach on miał odpowiednią strukturę. Od rozpoczęcia poprzez trzy argumenty aż do zakończenia. Jeżeli już sprawnie piszesz, rozwijaj to. Wprowadzaj cytaty, niech one będą funkcjonalne, dbaj o to, żeby nie stosować pierwszej osoby liczby pojedynczej, stosuj zwroty bezosobowe, ewentualnie stosuj liczbę mnogą. Jak najbardziej rozwijaj swój styl. I pamiętaj, styl, którym się posługujesz, będzie zaliczany jako niestosowny tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będą na przykład używane tam wulgaryzmy, albo kiedy ewidentnie zapis twojego tekstu będzie tak bardzo przypominał urywaną mowę taką z ulicy, że egzaminator nie będzie w stanie zrozumieć tego, co tam jest napisane. Każda inna wersja to po prostu twój styl. Pracuj nad nim. Patrząc dalej na te rzeczy, które są dla Was istotne w kontekście pracy z tekstem maturalnym. Czy na poziomie rozszerzonym też będą trzy tematy Czyli czy się rozszerzy ta ilość tematów, która będzie dostępna. Na poziomie rozszerzonym nie ma być więcej tematów, na poziomie rozszerzonym ma zostać forma taka, jaka do tej pory była. Natomiast dokładnie o tym, co jest zmianą, a co nie jest zmianą w ramach tych rzeczy związanych z maturą 2021 roku, mówiłem szerzej w ramach filmu nagrywanego właśnie w kontekście informacji o zmianach. Zapraszam, żeby ten film sobie odpalić tam bez problemu. Sprawdzisz, jakie zmiany zachodzą i to są w zasadzie jedyne rzeczy, które rzeczywiście są zmianą. Jedno pewne, na maturze rozszerzonej niewiele rzeczy się zmienia, a na pewno nie ilość tematów. Więcej tematów jest dostępnych tylko i wyłącznie na podstawie. Kolejne pytanie dotyczy ilości słów. Czy jest jakaś maksymalna ilość słów, którą można zapisać? Maksymalnej ilości słów nie ma. Jest natomiast określona minimalna ilość. Dla podstawy to jest 250 słów, dla rozszerzenia to jest 300 słów. I w ramach liczenia słów również są liczone jednoliterówki, więc jeżeli bierzecie pod uwagę taki spójnik jak i, to też należy go policzyć w ramach liczenia słowa na Twojej maturze. Zarówno 250 słów, jak i 300 słów dla rozszerzenia, dla podstawy 250, to nie jest jakaś ogromna ilość. I biorąc pod uwagę miejsce, które zajmie ta ilość tekstu, to można sobie powiedzieć, że 250 słów to mniej więcej półtorej strony A4, 300 w okolicach dwóch stron A4, takim przeciętnym charakterem pisma, a stron do zapisania tekstu jest więcej. Zatem można pisać, nawet zachęcam do tego, żeby pisać więcej, bo praca na 250 słów to naprawdę jest bardzo krótka praca i nie pozwoli Ci w pełni rozwinąć na przykład argumentacji. Co w momencie, kiedy potrafisz pisać, masz lekkie pióro i łatwo Ci przychodzi opisywanie tych elementów, które się pojawiają w Twojej pracy, opisujesz bogato argumenty, rzeczywiście Twoje wnioskowanie, wyciąganie rzeczy, które są potrzebne do danego tematu, przychodzi Ci bez problemu i tekstu masz dużo. Dojdziesz wtedy do takiego miejsca, które będzie miejscem zakończenia zapisu w pracy, w tym arkuszu maturalnym, zakończenia zapisu w liniach. Będzie hasło brudnopis. Jeżeli rzeczywiście będziesz pisać jeszcze więcej, to to hasło brudnopis wystarczy skreślić i zapisać dalej Twój tekst. Ważne jest to, żeby skreślić hasło brudnopis z jednej prostej przyczyny. Egzaminator nie czyta, nie kontroluje na takiej zasadzie przeczytać, sprawdzić, wycenić tego, co jest zapisane w brudnopisie. Więc skreślenie hasła brudnopis spowoduje, że dalej egzaminator będzie traktować to, co tam jest zapisane, jako Twoją zasadniczą część pracy. Jeżeli potrzebujesz wtedy więcej miejsca, Trudno jest mi powiedzieć, ile tych słów maksymalnie Ci się zmieści. Natomiast jedno jest pewne, można pisać więcej, aniżeli tylko i wyłącznie te kilka stron, które są zapisane liniami potrzebnymi do tego, żeby Twoja praca powstała. Kolejne pytanie brzmi: nie zmieściłam się w czasie z napisaniem rozprawki i na przykład skończyłam na drugim przykładzie. Co wtedy? Jak wygląda ocena takiej rozprawki? Tutaj warto byłoby się zastanowić nad tym, jak w ogóle rozłożyć czas na pisanie matury. Ja proponuję, żeby część czytania ze zrozumieniem, więc ta pierwsza część pracy z tekstem i pytaniami do tego tekstu, nie zajmowała Ci więcej jak mniej więcej 45 minut do godziny, żeby potem mieć czas na samą rozprawkę, czy też wypracowanie, tak jak to jest napisane na arkuszu. W momencie, kiedy wyznaczasz sobie już tylko i wyłącznie czas na wypracowanie, warto tego czasu jednak pilnować, kontrolować go co nieco. I wtedy, kiedy słyszysz, że już jest końcówka czasu na pisanie, to warto w tym momencie zrealizować coś, co jest niesamowicie istotne, zakończyć swoją pracę. Nawet jeżeli jesteś przy drugim argumencie, kiedy jeszcze nie masz wprowadzonego trzeciego argumentu, to warto zamknąć swoją pracę zakończeniem. Dlaczego? Jest to związane z tym, w jaki sposób wygląda w ogóle ocenianie Twojej pracy, ponieważ jeżeli Twoja praca nie będzie zamknięta zakończeniem, to stracisz punkty w takiej cząstce, która się nazywa zamysł kompozycyjny, bo kompozycja będzie zaburzona. Nie będzie wstępu, rozwinięcia, zakończenia, tylko będzie wstęp i rozwinięcie. Więc tutaj automatycznie tracisz punkty, nie jesteś w stanie dostać 6 punktów za pełną kompozycję. Wstęp, rozwinięcie, zakończenie, to jest pełna kompozycja. Dostajesz w tym momencie 3 punkty ze względu na zaburzenie. Dodatkowo jeszcze stracisz punkty z takiej części wyceny Twojej pracy, jak uzasadnienie stanowiska, ponieważ nie odwołasz się do wszystkich elementów, które są w temacie. Wszystkie elementy to minimum 3 argumenty, które muszą się pojawić, czyli argument związany z materiałem dołożonym do tematu plus dwoma innymi jeszcze wymaganymi w temacie. Jeżeli zostajesz tylko na dwóch argumentach, to Twoje uzasadnienie jest tylko i wyłącznie częściowe. Ono jest niepełne. I w tym momencie, jeżeli to jest częściowe uzasadnienie, automatycznie są Ci znowu zdejmowane punkty i zamiast dostać punktów na przykład 18 przy okazji wyceny Twojej rozprawki, uzyskujesz punktów tylko 4. Więc jest to duża różnica. Ale możesz uzyskać punkty za kompozycję. Więc kończy Ci się czas i o tym zakończeniu czasu egzaminatorzy powinni Cię poinformować, ci, którzy pilnują na egzaminie, powinni Cię poinformować, że kończy Ci się czas Więc wykorzystaj te ostatnie minuty na to, żeby napisać zakończenie Twojej pracy. Nie zdążysz w ciągu tych 10 minut zamknąć i argumentu, i zakończenia. Prawdopodobnie, jeżeli wcześniej tylko udało Ci się dojść do drugiego argumentu. Więc najlepiej zamknąć tę pracę, żeby nie tracić punktów za kompozycję. A no najlepsze rozwiązanie to jest takie, żeby jednak spróbować jeszcze napisać w takim tempie to, żeby uzupełnić o ten jeden argument. Punkty za częściowe uargumentowanie na pewno nie będą aż tak wysokie, jak te za pełnię argumentacji. Więc warto popracować nad tym, żeby wykorzystać czas. No najłatwiej jest po prostu poćwiczyć wcześniej w ramach jakichś ćwiczeń szkolnych, czy też w domu ustawić sobie po prostu zegarek i napisać tekst zgodnie z czasem, który jest wyznaczony na maturze. Kolejne pytanie w dzisiejszym Q&A brzmi: czy można notować, zakreślać na tekstach zawartych w arkuszu? Tak, oczywiście te materiały, które są w arkuszu, są po to, żeby na nich pracować, więc rzeczywiście można sobie jakieś oznaczenia robić, zwłaszcza jeżeli pracujesz na tekście. Czy to pracujesz na tekście czytania ze zrozumieniem, tam można sobie zaznaczać rzeczy, które są istotne w ramach poszukiwania na przykład odpowiedzi na konkretne pytania, jak również warto popracować nad tym tekstem, który jest dołączony jako tekst do wypracowania, ten materiał, z którego potem ma powstać Twoja rozprawka, czyli tekst argumentacyjny. Tam również warto sobie ponotować pewne rzeczy, pozaznaczać, powyciągać gdzieś na marginesy, żeby ułatwić sobie potem pracę w kontekście pisania. Więc nie ma problemu, można notatki swoje robić również na tekstach, które są tekstami w ramach arkusza egzaminacyjnego. To, co istotne jest, to warto nie pozakreślać swoimi notatkami, tylko i wyłącznie takimi dostępnymi dla siebie, tych przestrzeni, które są przewidziane na odpowiedzi. Więc w ramach przestrzeni na odpowiedź warto pisać po prostu odpowiedź. A jeżeli nagle się okaże, że masz dwie linijki przewidziane na odpowiedź, a ty musisz napisać jeszcze trzecią, po prostu spróbuj ją zmieścić pod spodem, to też będzie przeczytane przez egzaminatora, ewentualnie rzeczywiście gdzieś tam z boku na marginesie możesz dołożyć ten swój element kończący wypowiedź. Warto zadbać o to, żeby ewentualne notatki, które są tylko i wyłącznie dla mnie, nie zlewały się z tekstem, który ma być tekstem odpowiedzi. Ostatnie pytanie w dzisiejszym Q&A brzmi: jeżeli prawidłową odpowiedzią na zadanie związane na przykład z fragmentem tekstu będzie nie, a my będziemy odpowiadać tak, czy będzie sprawdzana reszta wypowiedzi, która na przykład ma być argumentacją? A może dostaniemy wtedy 0 punktów od razu. Jeżeli Tekst będzie jakoś jednoznacznie odpowiadać na pytanie, które jest zadane, to najprawdopodobniej właśnie tak to będzie. Złe odczytanie tekstu w złym kontekście spowoduje, że za ten fragment będzie 0 punktów, a jednocześnie złe odczytanie tekstu w złym kontekście spowoduje, że tłumaczenie też będzie niewłaściwe. Więc najprawdopodobniej takie zadanie, które jest zadaniem łączonym, mocno ze sobą powiązanym, będzie wtedy w całości punktowane na 0. Więc warto zwrócić uwagę na to, co tak naprawdę jest wymagane w ramach odpowiedzi i warto starannie przeczytać fragment tekstu, który tam jest. To są takie pytania, które niestety wymagają tego, żeby też pewne rzeczy wiedzieć, skojarzyć, bo często będą takie zadawane pytania, które już gdzieś w trakcie tych 3 lat kontaktu z literaturą najprawdopodobniej mogły się pojawiać. W tym miejscu kończymy dzisiejsze spotkanie. Wiadomo, że pytania, które się rodzą, Twoje pytania są niesamowicie istotne, dlatego proszę Cię, wpisz je w komentarze. Ty dajesz pytanie, ja na nie odpowiadam właśnie w tym cyklu Q&A maturalne na kanale Matura na Maksa. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, zrób to teraz. Zapraszam Cię również na stronę maturanamaksa.pl. Znajdziesz tam kurs przedmaturalny, który przygotuje Cię do matury. W jakiej wersji? No oczywiście na maksa. To co? Widzimy się?